Cześć. Jestem Baby Szef Szefów. Jak widzicie, jest trzecia w nocy. Będziemy grać na moim tableciku. Dziwny, dziwny ekran, ale nic. Mój tablecik, hihi. A więc gramy! I zapomniałam powiedzieć, że będziemy grać w Minecrafta i w Robloxa. Gramy w Minecrafcik! Co tak długo? Gramy! Tworzymy nowy świat. Tworzymy nowy świat. Ech, ta. Klikam ta, ta. I klikamy to. <laughs> No to gramy. Ja lubię grać. Gramy w Robloxa, scam! No to gramy. A i zapomniałam, że już jasno jest. To jest moja kuderka. Więc sobie w to pogramy. To więc gramy. Które jest prawdziwe logo Roblox? Chyba to. Nie udało mi się. No to gramy. Ech, Jezu, coś mi chce wcisnąć. Eee, klikam losowe. A, źle. To, no to chyba to. O! Na pewno to. Ech. Czyli tamta. Oczywiście, że to. Teraz, które wybrać? Wybieram tamto. Bo brzydsze. Dobra, jestem już na Nutelli. Nie chciałem mi się wam pokazać, jak źle mi idzie. Jest. To. No jak nie? Skam. No to tamto. Nie, to. No skam. To tamto. A więc już kończymy, widzowie. Pa, pa, pa. Pa, pa, teraz się dziewią... Znowu trzecia się zrobiła w nocy. Pa, pa, mam nadzieję, że do nigdy. Pa. Pa, hi, hi. Jestem kozak. Najlepszy film mojego życia. Tylko nie mówcie tego szef szefów, nie mówcie.